Dobrze, bo powiedziałeś o tych bad tripach, czy na przykład odczuwałaś skutki bad tripa przez kilka miesięcy, ale czy na tą chwilę są jakieś skutki bad tripów, które odczuwasz do dziś?
Mhm. Nie, nie, absolutnie nie. Oprócz tego, że rzeczywiście to, o czym mówiłam w moim odcinku o HPPD, to, że rzeczywiście zmienia nam się trochę widzenie i rzeczywiście czarne już przestaje być czarne i ja mam wrażenie, że my wszyscy mamy te zaburzenia widzenia po psychodelikach w takim bardzo nieznacznym stopniu i to jest rzeczywiście coś, co jest i one zmieniają w naszym mózgu i co zostanie z nami dosyć długo, więc wydaje mi się, że to na pewno jest taki element, który zostaje, ale tak, żeby mieć jakieś negatywne konsekwencje, to nie.
Mhm.
Nie, nie. Raczej bym powiedziała, że wszystko się w moim życiu tak odwróciło, że to wyszło, wiesz, na dobre, tak?
Mm.
Że ostatecznie jakby, dlatego też, wiesz, jakby ja bardzo dużo mówię o tym, że właśnie one mają niszczycielską moc, ale z drugiej strony właśnie nie trzeba się poddawać, bo jest też właśnie grupa ludzi, którzy właśnie jadą na pierwszą ceremonię ayahuaski, mają bad tripa, wracają i później kilka lat się zmagają z PTSD po psychodelikach.
Mhm. Mm.
I to jest takie, wiesz, właśnie takie kuriozalne tłumaczenie, ale to rzeczywiście często tak działa, że żeby się naprawić, to trzeba wrócić do tego miejsca, które cię popsuło.
Mm.
I tak jest z psychodelikami bardzo często, że jak one cię popsują, to znaczy, że trzeba do nich wrócić, żeby cię naprawiły.
Mm.
I to jest, wiesz, czasami tak to...
No, a to może być to może być, trzeba być odważnym, żeby wrócić.
O. No ja wiem, ja powiem szczerze, że rozmawiałam z wieloma osobami na ten temat, wiesz, żeby po prostu, żeby próbowały wrócić. Wiesz, to jest trochę ból, jeśli chodzi o pracę z psychodelikami, z ludźmi, bo uważam, że bardzo szkoda, że nie możemy robić tych doświadczeń w takich kontrolowanych warunkach, tak?
Tak, tak.
Ja jakby wiesz, już pomijam kwestię, strasznie nie lubię słowa szaman czy nie szaman, ale wiesz, ja wielokrotnie doświadczałam takich sytuacji, że jak pracowałam z kimś na takim połączonym procesie, to jakby, wiesz, osoba, która jest doświadczona, która wie w jakimś momencie, kiedy jest w stanie naprawdę pomóc innej osobie, tak? I w momencie, kiedy by to było legalne i możliwa by była rzeczywiście terapia psychodeliczna, no to wiesz, to by było piękne, tak? Bo moglibyśmy sobie to przepracować. Po pierwsze jakby zrobić proces, który w jakiś sposób jest nadzorowany i kontrolowany w dużej ochronie, a po drugie później ta osoba miałaby też możliwość jakby wejścia w jakąś rozmowę o jakby integracji tych doświadczeń psychodelicznych, wiesz.
Mhm.
Jakby żeby po prostu pójść w tym kierunku, żeby...
Tak. Żeby to był cały proces.
Czy przy niskich dawkach psychodelików też mogą wystąpić takie sytuacje jak bad trip, czy właśnie później te flashbacki, o których mówiłaś?
Zawsze mogą wystąpić takie sytuacje. Poza tym wiesz, z niskimi dawkami to jest jeszcze tak, że ja mam wrażenie, że odsetek bad tripów na niskich dawkach jest dużo większy niż na tych dużych dawkach.
Ciekawe.
Bo i to jest bardzo często właśnie takie błędne przekonanie co do tego, że jak weźmiemy mniejszą dawkę, to jesteśmy bezpieczniejsi. Bo bardzo często jest tak, że na tej mniejszej dawce mamy większą możliwość kontroli, a 90% bad tripów wynika z tego, że próbujemy to kontrolować. Więc to jest prosto.
Czyli w sumie powinnaś być w takim stanie medytatywnym, medytacja.
Tak, medytacja jest w ogóle bardzo pomocna. W momencie, kiedy pracujesz z medytacją, to praktycznie jak już zaczynasz się jakby, jak nawet zaczynasz wchodzić w taki moment bad tripu, to jeżeli masz jakby dobrze opracowaną dyscyplinę, to jesteś w stanie z tego wyjść, jesteś w stanie się tego nauczyć.
Bo nie podążasz za tymi myślami.
Natomiast